Wiecie już, czym jest martyrologia, wiecie już, czym jest prometeizm, nie wiecie, albo wiecie, ale jeszcze nie wiecie tego ode mnie, czym jest mesjanizm. To zaraz się dowiecie. W P W N-ie mamy trzy definicje słowa mesjanizm. Pierwsza brzmi: mesjanizm. Pogląd religijno-społeczny głoszący wiarę w nadejście Mesjasza, który przywróci narodom wolność i zbawi ludzkość. To było pierwsze, teraz drugie. Pogląd historiozoficzny, historiozofia trudne słowo, zaraz też Wam powiem, co znaczy, przypisujący jednostkom lub narodom szczególne posłannictwo wobec ludzkości i historii. Teraz co to jest historiozofia? To dziedzina ogólnych rozważań nad przebiegiem procesu dziejowego, nad sensem historii, statusem praw historycznych i tak dalej. Czyli osoby, które prowadzą rozważania historiozoficzne, to są takie osoby, które lubią spojrzeć sobie na historię dziejów i zastanowić się, czy mają one ze sobą jakieś powiązania, a potem wysnuwać z tego wnioski. I proszę bardzo. I jeszcze zostało nam trzecie znaczenie. W Polsce w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku pogląd przypisujący zależnemu od trzech zaborców narodowi polskiemu rolę Mesjasza narodów, mamy to, który poprzez swoje cierpienia zbawi całą ludzkość. To jest Polska właśnie. Czyli Polska, dlatego że cierpiała, miała zbawić całą ludzkość. Cierpiała, bo była pod zaborami, gdyby ktoś nie wiedział. Jeżeli chodzi o Dziady część trzecią, to odwołują się one do judaistycznej koncepcji mesjanizmu. Wybitna jednostka lub cały naród ma misję posłannictwa, zbawienia ludzkości poprzez ofiarę, cierpienie i śmierć. Jak na Mesjasza przystało, Mesjasz dobrze, żeby umarł. Takim Mesjaszem w trzeciej części Dziadów jest Polska. Polska, cały naród polski, z którego narodzi się, narodzi się wielki mąż. Zanim przejdziemy do sceny, która jest najbardziej przesiąknięta mesjanizmem, pomówmy sobie o innych fragmentach, w których ten mesjanizm też się pojawia. Mesjanizm w trzeciej części Dziadów widzimy już w przedmowie. Tam padają takie słowa, że nasz naród przemawiać będzie słowami Zbawiciela, to znaczy już przyrównuje Polskę do Chrystusa, no. Będzie mówić słowami Zbawiciela. Elementy mesjanizmu mamy też w scenie pierwszej, w scenie więziennej, wtedy kiedy Jan Sobolewski opowiada o y, Wasilewskim. Wasilewski był tak skatowany podczas śledztwa, że nie był w stanie o własnych siłach wejść na kibitkę. Musiał być niesiony przez żołnierza. No i jak był tak niesiony, to jego ciało się rozłożyło, wyprężyło się i miał rozłożone ręce na boki, co przypominało Chrystusa na krzyżu. No więc to ma symbolizować to, że ta młodzież polska, która była prześladowana, jest taką ofiarą, jest taką ofiarą jak Chrystus.
Taką sceną przesiągniętą mesjanizmem jest scena piąta, scena, w której ksiądz Piotr siedzi w swojej celi, modli się i nagle po prostu ma widzenie. To jest widzenie księdza Piotra. No i w tym widzeniu mamy oczywiście mnóstwo nawiązań biblijnych, no bo tutaj ksiądz, no poza tym mesjanizm i tak dalej. Widzenie księdza Piotra zaczyna się od słów.
Tyran wstał, Herod. Panie, cała Polska młoda wydana w ręce Heroda.
Od razu mocno. Mamy porównanie biblijne. Polacy porównani do dzieci, które były prześladowane przez Heroda. W tym widzeniu księdza Piotra pojawiają się też straszne rzeczy. On widzi tłumy skazańców wywożonych na Sybir.
Ach, Panie, to nasze dzieci. Tam na północ, Panie, Panie, takiż to los ich, wygnanie.
No i potem przechodzimy do znanej wszystkim i lubianej przez wszystkich liczby czterdzieści cztery.
Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie czterdzieści i cztery.
Ta liczba czterdzieści cztery przysporzyła niemałego kłopotu emigracji polskiej, bo oni się tam zastanawiali, wymieniali poglądami, o co chodzi. Kim jest człowiek, który nosi imię czterdzieści cztery? No oczywiście spędzało to sen z powiek też badaczom literatury, aż w końcu jeden z nich uznał, że on wie. Ten badacz nazywał się Juliusz Kleiner, pisze się Kleiner. On stwierdził, że Mickiewicz korzystał z takiej żydowskiej nauki o liczbach i pisał tak. Otóż w alfabecie hebrajskim czterdzieści jest M, czwórką D. W ten sposób Mickiewicz miał zaszyfrować w tej liczbie swoje własne imię, Adam. Natomiast Kleiner dopatruje się tam nieścisłości, twierdzi, że Mickiewicz zrobił to dość nieudolnie, bo gdyby rzeczywiście chciał swoje imię zaszyfrować, to powinno być czterdzieści pięć. Jeżeli chodzi o samego Mickiewicza, no to pytany o liczbę czterdzieści cztery odpowiadał, że on w sumie nie wie, czemu ją tam umieścił. Potem twierdził, że to czterdzieści cztery oznacza Andrzeja Towiańskiego, a jeszcze później twierdził, że w sumie ta liczba sama jest dla niego zaskoczeniem i on, on po prostu nie wie. Tak, tak go natchnęło, zrymowało mu się jest. Ja nie wiem, komu wierzyć. Wróćmy do wizji księdza Piotra. Porównuje on mękę narodu polskiego do męki, którą przeszedł Jezus Chrystus, do drogi krzyżowej. No i też mamy własnego Piłata, no bo naszym Piłatem miała być Francja. Gal, Gal sądzić będzie. Dalej pojawia się tajemnicza postać.
Któż ten mąż? To namiestnik na ziemskim padole. Znałem go, był dzieckiem, znałem. Jak urósł duszą i ciałem. On ślepy, lecz go wiedzie anioł pachole. Mąż straszny.
Ten mąż to jest Zbawiciel, ktoś, kto zmartwychwstał. Ten Zbawiciel ma trzy źrenice, trzy oblicza, trzy czoła, a jego podnóżem są trzy stolice. Trzy stolice, czyli stolice zaborców. Ta liczba trzy ma tutaj właśnie podobno symbolizować naszych wspaniałych zaborców. To wiecie z lekcji historii, kto był naszymi zaborcami, prawda? W którym roku były pierwsze rozbiory? Rosja, Niemcy, Austria. Polska pamięta. Widzenie księdza Piotra kończy się słowami:
Sława, sława, sława.
no takie słowa też kończą psalmy, więc tutaj mamy pełną konsekwencję. Mickiewicz wykazał się znajomością Biblii i kabały, ale to przy liczbie. Chociaż tej kabały to nie do końca. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, jaka jest wymowa widzenia księdza Piotra, to ja Wam powiem. Otóż mąż, mężczyzna, facet zrodzony z narodu polskiego wyzwoli narody zniewolone. A jeżeli chcemy sobie się podomyślać, kto ma być tym mężem, no to w warstwie dramatu będzie to oczywiście Konrad, a w takiej warstwie przekazu do ludzi, no to możemy sobie spekulować, że chodziło o Mickiewicza. Natomiast są to rzeczywiście spekulacje, nie piszcie tego, brońcie Panie Boże, w arkuszu maturalnym, chyba że powołacie się na Kleinera. Mądre nazwisko zawsze robi wrażenie na polonistach. I dalej, Polska została porównana do Chrystusa umierającego na krzyżu. No i tak jakbyśmy chcieli to przenieść do czasów, w których Mickiewicz pisał Dziady, to znaczy czasów po upadku powstania listopadowego, no to tak jak powstanie upadło, tak Chrystus upadł, ale Chrystus zmartwychwstanie, więc Polacy też mają szansę na wspaniałe zmartwychwstanie, odrodzenie się. No i to był właśnie mesjanizm w trzeciej części Dziadów. Powodzenia na maturze i jeżeli chcecie więcej takich treści, interesuje Was literatura polska, no to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Bardzo gorąco. Zapraszam.